Tak mijają wakacje z Bogiem. Wolny czas.
Що надо? Мені треба.
Tutaj dzieciaki piszą listę dla bardzo świetnej poczty. A tutaj jest szkoła w Pnikucie. A tutaj jest druhna. To jest druhna Krystyna. I tutaj nasze świetne dzieciaczki. A tutaj jest bardzo piękna poczta. Tak. No cóż, idziemy dalej. To jest mapa i to jest sala katechetyczna. Bardzo pięknie udekorowana przez naszych druhów i animatorów. Next. Idziemy, wychodzimy. Tu jest ksiądz Stanisław. A tutaj jest nasz świetny animator, <laughs> pan Kacper. Co możesz powiedzieć o tych rekolekcjach?
Dzień dobry. Nic nie mogę powiedzieć, bo nic nie wypada powiedzieć, takie rzeczy tu się dzieją.
Niestety, dobrze, idziemy dalej. A tu jest druh Sebastian. Jak się masz na tych rekolekcjach? Jak tobie drużyna? Super, świetnie. Idziemy dalej. To są dzieci z mojej drużyny. To jest Weronika, <laughs> to jest Sylwia i tu jest... On jest, nie wiem z jakiej drużyny. Tutaj też są dzieci. Tutaj jest nasza Beata. Świetna. My tutaj mamy plan dnia. Cóż, pokażę wam, jaki jest plan dnia. Zaczynamy od 9, kończymy 18. Bardzo ładny plan dnia. Idziemy dalej. A tutaj jest salka sportowa. Tu są piłeczki. Tutaj nasze świetne dzieciaczki grają. Niech sobie grają, nie będziemy im przeszkadzać. Tu jest jakiś chłopczyk. Idziemy tutaj do góry. Tu jest
Chodź, Kasper wo, Kasper wo.
pokój dla druhów.
Ходіть ви двоє.
Я думаю,
Ходіть. Треба воду перегрузити.
Не, ну холодно.
Та Каспер воло, то ксендзу чаба.
Druhu, czemu krzyczysz?
Я ще не слухаю.
Тоже думаю.
Ти думаєш?
Думаю.
Ну блін.
To jest nasze druhowie. Odpoczywamy od dzieci.
Dla pana Kaspra. Dla pana Kaspra?
Powiedzcie coś o panu Kacperze, jak wam ten animator?
Bardzo fajny animator. Mam nadzieję, że każdego roku będzie przyjeżdżał.
Tak, panie Kacperze, czekamy was.
Legenda.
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 To jest pan Kacper, tak powiedział ksiądz Stanisław, nasz proboszcz ukochanej świetnej parafii. Kacper, na pewno Kacper.
I am... Trust me, I am volunteer.
Aha, jesteś wolontariuszem, tak?
Tak, zaufajcie mi.
Bajka! Teraz my idziemy do kącika muzycznego.
Który jest prowadzony przez panią Asię
Serdecznie pozdrawiam.
i druha Mariana. Druhu Marianie, proszę powiedzieć kilka słów.
Jestem zadowolony z tych rekolekcji.
Like. I to są dzieci. Nasze świetne. Grają na... Marakasy to są? Marakasy to są?
U nas tambury.
A. Jakoś tak to wygląda. Wolny czas. Teraz my idziemy w dom Jaremy. Takie fajne dom Jaremy. Tutaj druhowie coś pracują, działają. Nie wiem, co oni tutaj robią.
Podwójna? O, dobra. Jest?
Druhu Michale, co ty tutaj robisz?
I teraz tak.
On tu oddychaje. U меня патрон. Под ним Джон Тровус.
Coś tutaj robią. Ale fajne mamy dekoracje. To jest święty Paweł i tu nasze hasło tegorocznych rekolekcji. Tutaj nasze drzewko. Takie fajne drzewko.
Znaczy, może być na tej wysokości, ale to dużo niżej bym nie dawał.
Ciekawe drzewko. Tutaj będzie pewnie jakaś konferencja. Tutaj nasza siedzi zasmucona druhna Liza. Czemu jesteś zasmucona?
Ja nie zasmucona.
A, ona w telefonie siedzi. W telefonie.
Nie, ja będę miała konferencję.
A ona ma konferencję, dobrze. To jest pan Michał. A teraz my idziemy do kuchni. Tu my jemy obiad. Tu jest moja drużyna. I tu są rysunki mojej drużyny. Pokażę wam. Moja drużyna bardzo pięknie rysuje. I tu jest pan Kacper. Mega podobny. Tu są też jakieś rysunki. Wow, jak to kolorowo. Dobrze, idziemy do kuchni, zobaczymy, kto tam sprząta. Tu jest kącik misyjny. Gitarka stoi. Kącik misyjny. No idziemy do kuchni. A tutaj zmywają się naczynia.
Się nie zmywają, ktoś je zmywa.
A, no dobrze. Pan Michał zmywa naczynia.
Nie, ja teraz już skończyłem. Więc już tego nie robię w tym momencie.
Dobra. A teraz my idziemy na boisko. Tutaj dzieciaki grają w siatkówkę. Tam się gra futbol. Idziemy, zobaczymy się na futbol. I to wszystko zdejmuje prześwietna, przepiękna druhna Karolina. To tak na pamięć. Dobrze, żartuję. Tutaj biegają, biegają, piłka, piłka.
I nasza druhna Krystyna biega z nimi. Druhu Mikołaju, co powiesz o tej piłce nożnej?
Люкс, fajnie.
Kto wygrał?
Spytaci?
No, no comments, jasne. O, tam jest taki fajny, świetny Andrzej. Idziemy do niego. Stoi tutaj, nic nie robi.